Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jestem niestety sam, bo u Bartka są lekkie kłopoty, więc dzisiaj, no niestety musicie się zadowolić tylko mną, ale myślę, że i tak będzie fajny odcinek, a my już zaczynamy z pierwszym meczem. Dobra, widzowie, czy nas załatwię? Nie ma, dobra, lecimy. Dobra. Co widzowie byśmy mogli wziąć? Dobra, plac zabaw. Jest plac zabaw, widzowie. Mamy plac zabaw. Najpierw, widzowie, rozbejtujmy, że mam tylko jedną specjalną rzecz. Ma RPG, widzowie. Ale załatwialiśmy RPG w prawda? Karolinka. Gdzie on? Cyk. Cyk. Pali się. Jest, widzowie. My wiemy, jakie on ma broń, więc weźmy tak, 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 tak. Oj, widzowie, nie spodziewałem się go. Aj, widzowie, nie mam pojęcia, gdzie on. Tam jest. Nie, widzowie, miał takie low. Mogliśmy go... Dobra, widzowie, mój błąd, przepraszam. Kurczę, szkoda, że nie... Przepraszam, widzowie, że nie udało mi się z Bartkiem nagrać, ale po prostu dzisiaj nie mieliśmy zbytnio czasu kiedy. Przepraszam was. Mocniej.
Jest, widzowie, 2-2. A jak myślicie, widzowie, jeszcze może uda nam się to ugrać? Pyk, pyk. Nie dostanie, liczę. Kurczę, widzowie, zgubiłem go. Co? Jak, widzowie? Jest! 3-3. Jeszcze możemy to ugrać, widzowie, ale jak zostawicie łapkę w górę. Oj. Tutaj, widzowie, lekki wylewik. Muszę się teraz przyłożyć. Jest, widzowie, jeszcze ugrajmy to. Ale błagam was, widzowie. Oj, widzowie, niestety. Ktoś chyba nie zostawił tej łapki w górę. Ale to cóż no, lecimy po prostu z kolejnym meczykiem. A póki nas łączy, to jak ktoś napisze hash rivals w komentarzu, to przypnę wam serduszko. A i od 4 lipca robimy daily o 14:14.
Myślałem 14:14 dlatego, że większość kończy szkołę. Po drugie, pewnie dużo osób lubi oglądać przy okazji czajnika, więc no godzinkę wcześniej, żebyście sobie mój filmik zdążyli obejrzeć. Więc myślę, że fajnie, żem zrobił i myślę, że wam się podoba godzina. Więc to są te dwa główne powody. Nie dostał, widzowie. Dostał dead. Nie wiem na ilu HP, ale lecimy, widzowie. Ale on też jest dobry, widzowie, no muszę pochwalić. A, i widzowie, pozdrawiam wszystkich widzów, którzy ze mną grają. A i pod koniec filmu dodam jednego znajomego, w sumie jedno zaproszenie, jedną osobę do znajomych, którą mam. I no tak to będzie wyglądać ten filmik. Troszkę nudny chyba będzie, ale mam nadzieję, że się wam spodoba. No moje wszelkie starania. Jest, widzowie, 2-1, 2-1, 2-1. Gość ma koszulkę KFC. 50, widzowie, malo, malo, malo. Zanim się jest. Widzę, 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 widzę. Pyk. Oj, z góry. Kurczę, byłem serio na strzała. Lecimy, widzowie, no nie możemy po prostu tego przegrać. Mamy fajną rundkę. Oj, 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 ale to rundkę to chyba przegramy. Dead, dead, widzowie, wygrywamy 3-2. Myślę, że to się skończy 5-4 dla mnie, ale mam nadzieję, że wkręcę jakiś lepszy wynik, się postaram, widzowie.
Nie, nie dostał, nie dostał, nie dostał. 50. Nie, widzowie. Chyba będzie wynik 5-4, wiecie? O, i może spróbujmy też w tym filmie zrobić cel testo eliminacji z RPG. Skoro jesteśmy tak blisko. Jej, widzowie, jednak możemy to przegrać. Myślałem, że wygramy. Gdzie on? Nie, widzowie. Aj, widzowie, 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 widzowie. Szybko. A, i nie zwracajcie uwagi, proszę na was. Proszę nie zwracajcie uwagi, co jest w tle, bo w tle jest Nani.
Ja jestem.
Siemanko.
Halo. Niestety widzowie, bym chętnie pograł z Ojcem, ale niestety mam jakieś problemy i nie mogę wejść do Rivalsu.
Tak, ale nie wiem.
My już szykujemy odcinek.
Tak, jak nagrywam ten odcinek, a nagrywam 3 lipca, to oglądacie pewnie 4 lipca, to
No tak. Nie, to tak od 5 lipca?
5 lipca to może, bo pytanie kiedy, bo ja mam jeszcze, widzowie, z 2-3 odcinki tu zapasowe, więc będzie ciekawie.
Tak.
A my mamy cmentarz.
My już widzowie planujemy odcinek, taką właśnie, mogę wam powiedzieć, rywalizacja braterska.
Rywalizacja będzie. O. Ale nie powiemy z jakiej gry. Z Rivalsów nie.
Z Fortnite'a.
Kurczę.
<laughs> Ale nie wiedzą, ale co to będzie za typ, to jest pytanie.
Może to być reaktywacja. Może to być wszystko.
Może to będzie 1v1 u Jacoba, u Sepiego.
Albo kto zbuduje więcej ogień, no, u szamana.
Budowli, to zrobi więcej kilometrów.
No właśnie, więc...
Nie wiadomo.
No my też nie wiemy, widzowie, bo my jeszcze nie mamy wszystkiego ustalone razem.
Tak.
My tylko wiemy, że będziemy to nagrywać i że dla was to zrobię, bo pamiętajcie, że daily będzie o 14:14.
Bo też, tak widzowie powiem, bo na przykład czwartki będzie idealna kolejka, że o 14:14 Oliś, ale niektórzy też oglądają Czajnika Artura, to Arturo wrzuca o 14:44 film do siebie.
Ja widzowie dałem, ja wam mówiłem, czemu dałem tą 14:14, bo wtedy kończycie szkołę prawdopodobnie.
Albo po prostu jak wrócicie, to już od razu będzie na was filmik czekał.
No, albo na przykład też ludzie lubią oglądać czajnika, więc sobie zrobiłem godzinę wcześniej.
No.
Bo wiem, że ludzie nie tylko mnie lubią oglądać.
Ale fajne jest to, że akurat widzowie dzisiaj układam ze Lego, czyli szkielet to banan, i który ma właśnie 1414 elementów.
Oto zbieg okoliczności.
No.
Bo ja wiedziałem, że to będzie
14.
1414, tylko nie z tego powodu dałem, tylko że no po prostu tak, żeby było wam wygodnie.
No.
Bo myślę, że 14:14 to taka fajna godzina, idealna.
Tak.
O, widzowie, mamy w ogóle, teraz zobaczyłem, że mamy ciężkiego przeciwnika i to bardzo. Bo gość ma setny 91 level.
Macie Sigmę?
I będę się dla was starał robić coraz to lepszy content. Cyk. Oj, tam widzę. Oj. Nie mogę go znaleźć, bo kurczę, ta mapa w sensie jest dla mnie mega fajna, mega mi się to podoba, ale ta mgła mi przeszkadza. Czasami nie. Gdzie on? Sobie widzę, co? Nie wiem, ile on dostał, a ile ja. Ale mamy chyba podobną ilość. Teraz mamy na pewno podobną ilość. Ja myślę, dobra, teraz mam więcej. Oj, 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 miałem więcej. Ale nie wiem, jak on dał mi tą głowę. Oj, widzowie. Mam nadzieję, że chociaż jednego wina w tym odcinku zrobimy.
Bo pamiętajcie, no ten, jak to się nazywa? Czasem się wygrywa, czasem przegrywa, prawda, Nani?
No, coś z nami.
Bo szykujemy jedną serię, w której Nani wygrał. Jest jeden i bingo, które pewnie oglądaliście, w którym ja wygrałem, więc...
No. A widzowie, napiszcie w komentarzach pod filmem, kto zdobędzie więcej mityków, żeby Oś dotrzymał obietnicy i żeby mi zapłacił, bo jak powiedziałem, że jak mu przypomniałem, to powiedział, a ja oszukiwałem, miałem skrzyżowane palce.
Ale...
Napiszcie mu w komentarzach, że ma mi dać nagrodę.
Wiecie, że ja żartuję.
Ale sorry, zasady to zasady.
No daj ci te 5 tych.
No normalnie, w domu.
No tak, no. Ale my widzowie jesteśmy u babci. Więc nie mam teraz za dużo czasu.
Albo obgadamy już po odcinku, dobra?
Na przykład zrobię najwyżej posta, a ten, albo jakiś filmik, że na niemu daję te pieniądze. Teraz widzowie zagramy duo, więc pozdrawiam tego gościa, który gra ze mną. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Ja też pozdrawiam, pozdro.
Pozdro na niego też masz. A, i tak, mimo że Bartka w tym odcinku nie ma, to was i tak zapraszam do jego kanału. Zostawcie mu subskrypcję, będzie mu na pewno o wiele milej.
Może w grudniu też będę kanał? Kto to wie?
Dobra widzowie, pierwszą rundę wygraliśmy. No, ale tutaj to nie było żadnego problemu. Może właśnie, chcieliśmy zrobić, musimy 4 kile zrobić RPG.
I a ja mówiłem widzom o tej sytuacji na Octogame.
Chyba nie, ale możesz powiedzieć.
To widzę taki fun fact ode mnie, że grałem sobie w Octogame 3, a możecie wchodzić, bo bardzo fajna mapka, może akurat mnie spotkacie. Ja przeszedłem Red Light Green Light na spokojnie i sobie chodziłem przy lalce, to dwie osoby za mną chodziły, więc prawdopodobnie to byli twoi widzowie, którzy widzieli odcinki, gdzie ja byłem.
Więc widzowie, ten, Nani bardzo często gra w Octogame, bo...
Na przykład teraz się loguję do Octogame.
O, widzowie?
Dla dowodu, Oliś.
Tak, potwierdzam widzowie. I no...
Ja mam bzika na temat Squid Game. Bardzo bym chciał sobie kupić ten zestaw Squid Game tego ode mnie.
Dobra, 50. Widzowie, czy nie, czy wygramy? Wygraliśmy trzecią rundę. Czy zrobimy ich 5-0? Nie. Dobra, widzowie, musimy jeszcze jednego killa z RPG. Jeszcze jeden kill z RPG.
Ale w ogóle fajne są te skiny i na przykład to fajna jest Dalgona, pudełko Dabci. Ale ta świnka też jest przemocna.
Więc widzowie, wbijcie tam do Bartka na kanał. I zasubskrybujcie go. Jak będzie na niego kanał, to też zasubskrybujcie. Cyk. Bo my nie jesteśmy jakąś rywalizacją, tylko jesteśmy no, współpracą.
Współpracą.
Nie płacimy sobie, my po prostu jesteśmy bliskimi kolegami, a Nani to mój brat.
No.
Z Bartkiem jesteśmy bardzo...
Rodzeństwo.
O.
W sumie ja jakby też jestem rodzeństwem Bartka, bo w sumie ty też, bo ogółem widzowie, my jesteśmy w LSO, czyli w Liturgicznej Służbie Ołtarza i w sumie jesteśmy braćmi dla siebie.
A.
Wszyscy w LSO jesteśmy dla siebie braćmi.
Wy jesteście dla nas bracia.
No właśnie, wy jesteście dla nas jak rodzina. Ale tak też na temat Fortnite'a, to ja dzisiaj złożyłem tego banana i super wygląda, już muszę potwierdzić.
Bo jak chciałem... No, widzowie, mam pomysł. Wam zrobię posta. Jutro zrobię posta i ocenicie, który zestaw jest lepszy. Na niego czy mój? Ja dzisiaj spróbuję złożyć swój i zobaczymy. Więc dobra, widzowie, mamy pierwszą rundę wygraną.
Ewentualnie ja ci pomogę, bo ja widzę, ja też psika na temat Lego i ja szybko złożyłem ten zestaw, jak na to, że ma 1414 elementów.
Dobra, widzowie, lecimy z ostatnią gierką.
A jakby coś już nie musisz nagrać, bo ja dzisiaj już zrobiłem nagranie tego banana.
Ale nie, zdjęcie.
A, okej. Ale ja zrobiłem taki 360.
Ale nie, tak z przodu będzie lepiej.
Ale jeszcze to ma tutaj.
No to zrobię...
No to zrobisz dwa zdjęcia po prostu. Dobra.
No.
No chyba, no bez przesady akurat.
Albo zobacz, zrobię tak. Takie zdjęcia, bo wtedy będzie widać ten plecak, no.
Spoko, spoko. Dobra. Ale to już jest trochę nienormalne, żeś mnie 4,5 minuty do gry.
Oj, widzowie.
Oj, się pogniewamy.
Cmentarz, cmentarz daje. Kurczę, docki. Nie lubię docki. Nie lubię tej mapy.
Mi się widzowie jest...
Chicken Jockey!
Dzień
No, chodź.
Masz takiego?
Mam w teamie Chicken Jockey. Widzowie, Chicken Jockey.
To nieźle.
Pokaż mi tego skina Chicken Jockey.
No i to ja może tutaj już się postaram trochę układać, dobra?
Nie jest Chicken. No dobra.
Żeby ci nie zajmować czasu.
Dobra.
To tak.
Widzicie, widzowie, jak my się przykładamy dla was.
No w ogóle ja uwielbiam układać Lego. Oliś może to potwierdzić. I my mamy taką wystawę Lego u nas, żebyśmy...
Że Legoland byśmy mogli.
No właśnie, byśmy mogli mieć u nas wystawę normalnie. Wezmę sobie jeszcze to.
Nie, no widzowie.
Ale to jest superowa rzecz w ogóle. Lego, jesteście super.
Widzowie.
Widzowie, napiszcie w komentarzach serce dla firmy Lego.
Jak też napiszecie Lego, to też wam przypnę serduszko.
No. Ja już wszystko biorę.
Dobra.
Hej.
Dobra, lecimy. Dawaj, dawaj. Nie. Dobra. Stówka. Jeden. Widzowie. Widzowie. Jest! Lecimy, lecimy, lecimy. Z tym koksem. Chicken jockey. Dobra, lecimy, lecimy. Kurczę, gdzie oni? Co wy?
Pamiętasz, to jest w ogóle taka lekka historia, bo my widzowie już od naszych, jak ja miałam chyba 5 lat, a jeszcze to było 6 lat temu, to tak sobie udawaliśmy, że nagrywamy na YouTube'a.
Ej, widzowie!
Pamiętasz to, Oli?
Tak, tak.
Się grało. Się grało i udawało.
Toster, toster, toster. Toster, toster, nie co. Dobra. Już widzowie jestem. 50, 50. 50, 50, 50. Tutaj, tutaj? Gdzie on? Kurczę, no widzowie. Ostatnia gierka. I chyba to przegramy.
To inaczej.
Chyba. Ale ten chicken jockey.
Daj mi spróbować. Dasz mi spróbować?
Oj. Gdzie?
Ale daj mi może spróbować zaraz.
Plecy.
I zobaczę, czy faktycznie jest trudno, bo ja już... Oj, kiedy ja gram w ogóle, ale mam duży poziom.
50, 50 minus. 50 minus. 50. Kurczę, widzowie, no.
Mogę spróbować? <laughs>
Dobra, widzowie, punkt meczu, punkt meczu, punkt meczu. Aj.
Dziewiąty sklep. Zobacz. Zobacz na tytuł, Kasia. Nie wrócę. W ogóle nie po prostu nie wiem.
Dawaj, dawaj, chicken jockey, dawaj.
Ja też oglądam. Ale super ten hotel. Słabo jest dużo nad tymi wieśnikami.
Widzowie, obstawiajcie, czy ten chicken jockey wygra.
Słabo akurat.
Nie wygrał chicken jockey.
Jak to możliwe?
Nie wiem, ale jakoś.
Chyba ktoś tu nie lubi Minecrafta.
No dobra, widzowie, to ja się z wami żegnam. Życzę wam miłych, szczęśliwych i radosnych wakacji. Ja się z wami żegnam. Na